Chcesz sklonować maszynę wirtualną z Linuxem w kilka minut, bez stresu, konfliktów sieciowych i straty czasu? Dzisiaj pokażę Ci, jak to zrobić w Proxmoxie krok po kroku, szybko, prosto i skutecznie. Zapraszam. Pierwszy krok to będzie oczywiście zalogowanie się do naszego Proxmoxa. Oczywiście klikamy OK na informację o braku subskrypcji. Drugim krokiem będzie przygotowanie maszyny do klonowania. I tutaj są dwie opcje. Pierwsza, jeżeli macie swobodę i maszyna nie działa produkcyjnie, to najlepiej ją sobie zgasić. Druga opcja to jest wtedy, kiedy nie możemy serwera wyłączyć, więc posłużmy się wtedy zakładką Snapshots i tutaj jeżeli serwer posiada uruchomioną przede wszystkim usługę bazodanową, czy inną, która na bieżąco korzysta z pamięci podręcznej i pamięci operacyjnej, to najpierw gasimy tę usługę, na przykład MariaDB za pomocą polecenia systemctl stop MariaDB i w tym momencie robimy snapshota. Ja go sobie tutaj tak nazwę clone snapshot. Robimy snapshota, on się będzie robił dłużej, jeżeli maszyna będzie uruchomiona i będzie nam zależało na tym ramie. Jeżeli będziemy robić snapshota bez ramu na włączonej maszynie wirtualnej, to on się będzie robił podobnie tak samo szybko jak przy wyłączonej maszynie. I jak mamy już snapshota, to możemy z powrotem włączyć te usługi, na których nam zależało, żeby nie rozjechały się i przechodzimy do kroku trzeciego. Krokiem trzecim będzie upewnienie się, że na serwerze fizycznym mamy zasoby. Zasoby mam tutaj na myśli przede wszystkim pamięć operacyjną. Jeżeli macie tutaj klaster, to proponuję zdecydować się na sklonowanie serwera wirtualnego do tego węzła klastra, który ma najmniejsze średnie zużycie pamięci operacyjnej. Po prostu, żeby nie doprowadzić do tego, że będziemy mieli tak zwany over-provisioning, czyli przydzielenie maszynom większej ilości pamięci operacyjnej niż jest na serwerze fizycznym. Taka sytuacja prowadzi do tego, że może wyłączyć się usługa O O M Killer, czyli Out of Memory Killer. Jest to narzędzie do tego, że w momencie, gdy serwer fizyczny nie ma już pamięci operacyjnej, a maszyny wirtualne zaczynają wykraczać poza ten zakres dostępnej pamięci, to O O M Killer gasi maszynę. Z doświadczenia powiem, że O O M Killer nie zawsze gasi tę konkretnie maszynę, która wykracza poza zakres. Być może jest to w jakimś stopniu losowe, nie jestem tego pewien. Można sobie o tym doczytać. Napiszę tutaj nazwę tego procesu O O M Killer, Out of Memory. No dobra, mamy już przygotowaną maszynę, wyłączoną lub zesnapshotowaną. Mamy świadomość, gdzie chcemy ją przenieść, więc klikamy na maszynę źródłową prawym przyciskiem myszy I następnie zjeżdżamy do przycisku Clone i tutaj wciskamy lewy przycisk myszy. W poprzednim kroku podejmowaliśmy decyzję, na którym węźle ma być maszyna. Ja oczywiście tutaj mam jeden serwer, więc nie mam zbyt dużego wyboru, natomiast wy tutaj sobie wybierzcie, co potrzeba. V M I D to jest rzecz, której później nie zmienimy, więc jeżeli zależy Wam na jakiejś szczególnej nazwie numerycznej tej maszyny, to sobie ją teraz wpiszcie, bo później zmienić to będzie kłopot. Nie wiem, czy w ogóle się da, szczerze mówiąc. Co innego nazwa. Nazwa później może zostać zmieniona. Jak widać, u mnie ona trochę zdradza to, co zamierzam później z nią zrobić. I teraz tak, jeżeli maszyna jest wyłączona i chcemy skopiować ją w takim stanie, w jakim jest, to klikamy na Snapshot Current. Jeżeli robimy tą drugą opcję, czyli uruchamiamy ze snapshota, kiedy wyłączyliśmy na chwilę te krytyczne usługi, to wybieramy sobie tutaj ten snapshot, który przed chwilą zrobiliśmy, tak? Ja tutaj akurat robię zgaszoną maszynę, więc klikam na Current. Target Storage Same as Source możemy tutaj oczywiście zmienić. To jest po prostu miejsce, na którym będzie składowany dysk lub dyski wirtualne nowej maszyny, czyli tego klona. Ja zostawiam Same as Source i klikamy Clone. Jeżeli posiadacie jakieś dużo starsze wersje Proxmoxa, to może pojawić się taka opcja wyboru jak Full Clone albo Linked Clone. Czyli Full Clone to będzie skopiowanie całej maszyny i postawienie obok, to co właściwie robimy w tej chwili. A Linked to jest coś takiego, że nowo utworzony dysk wirtualny będzie korzystał wyjściowo z danych, które znajdują się na dysku źródłowym. Więc jeżeli później na przykład ta maszyna źródłowa zniknie albo się uszkodzi, to może być problem z korzystaniem z tej sklonowanej. Jak widać, zrezygnowano z tej opcji. Czwartym krokiem będzie upewnienie się, że w hardware'ze nowej maszyny doszło do zmiany M A C adresów w interfejsach sieciowych. Nowsze wersje Proxmoxa już raczej robią to z automatu, natomiast jeżeli z jakiegoś powodu ta wartość w maszynie źródłowej, M A C adres, pokrywa się z tą, którą macie w nowej maszynie wirtualnej w zakładce M A C adres w interfejsach sieciowych, to aby wygenerować nowy adres M A C, wystarczy go tutaj usunąć i wtedy nawet widzimy, że tu pojawia się takie wyszarzone słowo auto i po kliknięciu OK w tej chwili wygenerował się ponownie nowy M A C adres. I teraz zależnie od konfiguracji sieciowej, jeżeli maszyna źródłowa korzystała z mechanizmu D H C P, to możemy sobie spokojnie uruchomić maszynę tak jak jest. Natomiast jeżeli macie konfigurację statyczną, to tutaj przed uruchomieniem nowej maszyny, zwłaszcza wtedy, kiedy ta poprzednia jest uruchomiona, ale nawet jeśli nie, to lepiej to zrobić, że najpierw klikamy tutaj zakładkę Disconnect i klikam OK. Więc uruchomienie maszyny spowoduje, że ona będzie tak jakby miała wyłączony, wyjęty kabel internetowy. Będzie interfejs sieciowy, ale nie będzie miał linka wyżej. Damy sobie w ten sposób czas na zmianę konfiguracji na maszynie docelowej, tak żeby nie dochodziło do konfliktów sieciowych. I to będzie właśnie krok piąty, uruchomienie maszyny i skonfigurowanie jej w środku. I od razu też powiem, że uruchomienie Linuxowej maszyny, gdy nie ma uruchomionego interfejsu sieciowego, będzie właśnie powodowało, że na którymś z procesów demonów networkowych będzie się wieszało. Trzeba to po prostu przeczekać. Maszyna się uruchomiła. Loguję się do środka. Zmiany, których będzie wymagała maszyna sklonowana, wymagają uprawnień administratorskich. Ja się zalogowałem od razu na roota. Oczywiście analogicznie możecie robić to z poziomu użytkownika będącego sudoersem poprzez dodawanie polecenia sudo na początku, przed poleceniem właściwym. Dlatego przechodząc do właściwych poleceń, tak jak wspomniałem, zaczniemy sobie od konfiguracji interfejsów sieciowych. Tutaj mamy Linuxa Ubuntu, więc konfiguracja odbywa się poprzez edycję pliku slash etc slash netplan i to jest plik, który będzie miał w zależności od typu instalacji różną nazwę, natomiast tworzy on się przy instalacji. Tak jak wspomniałem, jeżeli korzystamy z D H C P, to tutaj właściwie nie trzeba wprowadzać żadnej zmiany. Mamy nowy M A C adres, więc serwer D H C P po prostu przydzieli nowy adres I P i nie będzie problemu. Nawet jeżeli ta maszyna źródłowa została wyłączona, to po prostu ta nowa maszyna dostanie nowy adres. Zależne to jest oczywiście od konfiguracji. Można, mogą być bardzo krótkie dzierżawy, ale z reguły tak właśnie będzie, jak powiedziałem. Ja sobie tutaj troszkę utrudnię życie i zmienię konfigurację z D H C P-owej na statyczną. Ten serwer, który jest nowym, będzie ważniejszy od tego źródłowego i będzie mi zależało na tym, aby naprawdę utrzymał swoją adresację na stałe. Więc schodzę sobie do zakładki D H C P cztery, usuwam ją i wprowadzam konfigurację manualną. Kilka klatek z tego, jak powinna wyglądać prawidłowa konfiguracja sieciowa. Jeżeli tak samo jak ja konfigurujecie sobie z D H C P na statyczną w nowszych Ubuntu, to częstujcie się, tak to właśnie powinno wyglądać. Adres serwera razem z maską, trasa domyślna, adres bramy, name serwery, Cloudflare'owy, Google'owy. Póki co będziemy to niedługo zmieniać, ale tak to powinno wyglądać. Ctrl X, Y, Enter, zapisane. Plik konfiguracyjny zapisany, ale jeszcze musimy przecież uruchomić tę nową konfigurację. W zależności od systemu operacyjnego. W Debianie to będzie systemctl restart networking, w Red Hatach to będzie systemctl restart network manager, natomiast w Ubuntu, który tutaj ma netplana, będzie to po prostu netplan apply. Klikam Enter. Szóstym krokiem będzie zmiana hostname'a. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Jednym z nich to będzie po prostu edycja pliku etc hostname. Po wykonaniu tego tą drogą lepiej zrebootować sobie serwer. Jest też druga droga za pomocą polecenia hostname C T L spacja set myślnik hostname i po spacji wpisujemy hostname. Może to być F Q D N, może być to tak jak tutaj było pojedyncza nazwa, w zależności od potrzeb. I klikam Enter. W tym momencie jeszcze w shellu, który mam uruchomiony, wyświetla się U-box. Natomiast zmiana tą drugą metodą generalnie nie wymaga reboota. Możemy sobie wylogować się, zalogować ponownie i nowy hostname już będzie jakby aktywny w ramach całego systemu operacyjnego. Jeśli macie jakąś paranoję, a zaraz będziecie instalować coś bardzo poważnego, to możecie sobie tak czy siak zrobić reboota, nic się przecież nie stanie. Dopiero co uruchomiliśmy tego klona, prawda? Jest jeszcze taki krok siódmy, który polecam zrobić. Myślę, że jest bardzo ważny. To jest usunięcie kluczy serwera źródłowego i wygenerowanie. W przypadku klucze usuwamy za żeby po prostu usunęły się one wszystkie. I klikam Enter. Wygenerowanie nowych kluczy można oczywiście ugryźć na kilka sposobów. Ja zrobię takim, który wydaje mi się najbardziej profesjonalny, czyli D P K G reconfigure, spacja open S S H myślnik server. Klikam Enter, generują się nowe klucze i w ten sposób gwarantujemy sobie to, że nie będziemy mieli konfliktów na zasadzie, że któryś z systemów połączonych w sieci, komunikujący się z, czy to z nowym, czy to ze starym serwerem, będzie po prostu na przykład sobie interpretował to, jakby ten serwer źródłowy zmienił adres I P. No bo nie, bo to jest całkowicie nowa instancja, więc tutaj zależy nam przecież na tym, żeby ona się przedstawiała w sieci jako coś zupełnie osobnego, prawda? Więc to było takie siedem kroków, które należy realnie podjąć na serwerze przed klonowaniem, w trakcie i jako takie wisienki na torcie. Oczywiście musimy jeszcze uruchomić z powrotem nasz interfejs sieciowy, tak? Czyli po prostu klikam dwukrotnie na Network Device i klikam, odklikuję checkboxa z Disconnect, tak żeby on był pusty. Klikam OK i teraz już mi wrócił link na serwerze. Tak ja właśnie klonuję maszyny wirtualne z Linuxami, czyli taka najważniejsza rzecz to jest sieciowość, potem hostname i oczywiście klucze. Są oczywiście też specyficzne tematy, takie jak konfiguracja jakichś usług na serwerach, natomiast tutaj byłaby to bardzo różnorodna tematyka, jakby w to wchodzić głębiej.
Jeżeli macie jakieś swoje systemy konkretne, które szczególnie jeżeli mają dwie działać instancje w tej samej sieci, to należy wyszukać wszelkie miejsca występowania specyficznych adresacji i tak dalej. Licencje to są też takie tematy, które już trzeba indywidualnie ograć przy każdym takim klonowaniu. Natomiast jeżeli po prostu macie jakąś zainstalowaną maszynę, która już dysponuje jakimś takim podstawowym stackiem, który chcecie sobie przenieść i działać dalej w jakimś innym temacie, to te podstawowe kroki właśnie przed chwilą, które pokazałem, zapewne w większości przypadków będą wystarczające. No to tyle, nie przedłużam. Dzięki za oglądanie i pozdro.